Medal cieszy mnie z jednego względu, e, przede wszystkim dlatego, że media dadzą mi spokój, e, wszyscy odetchną, kibice również, e, a ja będę mógł robił swo- robić swoje, po prostu trenować, cieszyć się tym, bo, bo bardzo to kocham. No i nie zadowala mnie ten brązowy krążek, oczywiście, no, no byłem przygotowany pomimo tego, jak te przygotowania wyglądały, pomimo tego, że te lata były ciężkie, dużo kontuzji gdzieś po drodze, ale byłem przygotowany na to, żeby o ten złoty medal walczyć. Na szczęście tutaj Wojtek wspiął się na wyżyny i naprawdę dał super konkurs, najlepszy w życiu, okraszony rekordem życiowym. No i fajnie, w końcu, w końcu mieliśmy rzut młotem na, na bardzo męskim poziomie i cieszę się, że, że ten medal jest. Trzeba mówić o tym otwarcie, że, że jednak sportowiec też fajnie, jak ma takie zajęcie dodatkowe i tutaj nie oszukujmy się, poza sportem, a bycie członkiem klubu uczelnianego czy, czy, czy chociażby studiowanie też coś daje. No, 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 chociażby a sam pobyt na uniwersjadach, tak jak ja jeździłem, mi to dawało bardzo wiele, poznawałem a, znajomych, przyjaciół, do tej pory utrzymujemy gdzieś kontakt, cieszymy się, jak się widzimy. E, naprawdę to rozwija też horyzonty i daje pewien spokój później na tych większych imprezach, więc jak najbardziej bycie członkiem A Z S-u to coś wspaniałego. Ja oczywiście od roku dopiero jako oficjalny zawodnik klubu A Z S A W F Katowice. No i od razu są efekty, od razu jest medal olimpijski. No, miejmy nadzieję, że um, już za trzy lata będzie to zdecydowanie cenniejszy krążek. Na razie jeszcze go nie wziąłem od powrotu z Japonii, bo, bo, bo taki też był plan. E, Stres i to, to wycięż-, wycieńczenie tam na miejscu i tak naprawdę dużo obowiązków też tutaj w kraju. E, Wolę nie, wolałem nie trenować. E, Teraz jest to moje ostatnie spotkanie. Po tym, po tym weekendzie zaczynam przygotowania do ostatniego startu memoriału Kamili Skolimowskiej. No, zapowiedzieliśmy z Wojtkiem, że, że, że chcemy dać dobre show, chcemy dać sobie rewanż, więc jak najbardziej ten młot musi daleko latać, a tak totalnie z marszu się nie da tego robić, trzeba, trzeba te dziesięć dni, ze dwa tygodnie potrenować, żeby, żeby w kole to jakoś wyglądało.